Esta de aquí son mis mejores amigas.
To moje przyjaciółki.
Una de nosotras tiene cáncer.
Jedna z nas ma raka.
Nos vamos de viaje justo antes del primer ciclo de quimio.
Wyjechałyśmy na wakacje przed pierwszą chemią. Losujmy. Im szybciej zaczniemy, tym więcej zdążymy zrobić.
Un reto.
Wyzwanie lub życzenie. Coś, czego unikałyśmy, bojąc się konsekwencji, ze strony innych, przez wzgląd na siebie. Jakbyśmy miały wielkie R na czole. Miałyśmy o tym nie mówić. Co się stało? Nic. Nie mów tak. Nic, bo nic nie da się zrobić. Przekujmy sobie coś.
Fácil y divertido.
Łatwo i przyjemnie. Tak jest tylko z tobą. Ukradłam pierścionek. Mówimy prawdę. Pokaż mi moją.
Es normal que tuvierais un poco de miedo.
Każdy się czegoś boi.
Mostrar un miedo nos hace más fuertes.
Okazując strach, stajemy się silniejsi. To dopiero początek. Teraz będzie tylko lepiej. Prawdziwa podróż
Empieza.
zaczyna się teraz.